Dzień dobry, Gala Brookfield. W czwartek postanowiłem, że będziemy ją zrywać. Oj, przepraszam. Zjadłem już dwa Brookfieldy, zaraz zjem trzeciego. Bardzo dobre jabłko, ale powiem Wam, że w środku jest ugotowane. Gorące, dzisiaj było 34 stopnie, a jak są takie upały przed zbiorami, no to oznacza, że będą problemy. Będzie czekolada, będzie rozpad mączysty i różnego rodzaju tego typu niespodzianki. I nic nie pomoże, żadne freszowanie, żadne specyfiki, bo natura pokazuje, że jest mądrzejsza, silniejsza i ona będzie decydować, że nie wszyscy będą mogli produkować tą żywność, będą tylko niektóre rejony, które będą <clears throat> miały taki mikroklimat, gdzie będzie można produkować, a reszta, no niestety, to co w tym roku pokazało. Duże przymrozki, grady, no i anomalie takie, że niestety, ale ta produkcja jest coraz silniejsza, coraz trudniejsza i będzie tej żywności coraz mniej. Tutaj było zrobione kaptanem 2 tygodnie temu, także 14 dni i zbieramy, żeby te jabłka nie były takie wymyte w komorze. Kolorek ładny, parametry już trzyma, indeks Strife'a 0,18, czyli początek zbioru i kończy się na 0,8. Z 0,8 powinniśmy skończyć do długiego przechowywania. No jeżeli ktoś chce szybko sprzedać, no <clears throat> to może jeszcze przetrzymać i nie powinien za bardzo się przejmować tymi parametrami, bo to są parametry do długiego przechowywania i żeby można było zastosować Smart Fresh. Ale Smart Fresh przechowujemy do długiego przechowywania nie na 2-3 tygodnie, tylko przynajmniej miesiąc, dwa. Przynajmniej, to jest takie minimum, bo to jabłko będzie po prostu niedobre, zniszczymy mu smak. A najlepsze jabłko gala to jest z drzewa. Dużo, dużo w tym roku jest takich właśnie incydentów, że a to spadają liście, a to plamistość, a to jabłka zaczynają się sypać. Różnie, różnie to właśnie bywa i nikt nie potrafi powiedzieć, co to się dzieje, co to się dzieje. No, taki mamy klimat i niestety, ale chyba już tak będzie, musimy się do tego przyzwyczaić. Do tego ogromna susza. Od czasu do czasu coś tam przepadało. No i te jabłka jakoś urosły, ale widzę, że z roku na rok, z roku na rok jest coraz gorzej i chyba produkcja żywności będzie coraz trudniejsza, będzie coraz droższa. Na dzień dzisiejszy już tutaj nic nie będziemy wykonywać, nie ma takiej potrzeby. Jedynie co jeszcze pójdzie na Prince'a raz krzem, na Robinstara krzem, już chlorek zakończyłem. No i potem przedzbiorczo rabatę 1,9, można 1,5 dać. Jeżeli nie ma grzyba, to można te 1,5 zastosować i też będzie dobrze. No i będziemy pokazywać, jak będę to zbierał, ale w internecie widzę już tutaj pełny wachlarz odmian jest zbierany, z szampionem łącznie. No i tak to właśnie w naszym klimacie wygląda, że trzeba szybko zrywać na zielono, zawieźć, zapchać rynek. Konsument dostanie czkawki i powie, a w dupie z tym polskim jabłkiem, przecież to jest tragedia. No tak jest, ale sami sobie pracujemy na <clears throat> takie właśnie zdanie i my jesteśmy tylko winni. Druga sprawa, w tym roku trzeba bardzo uważać, komu dawać jabłka, bo wiadomo, samochód Gali 22 tony razy 2,50, no to jest to jest tylko coś koło 50 tysięcy. No i wyjedzie taki samochód i możemy gościa więcej nie szukać. Także ja apeluję, handlujmy z firmami, które są już na rynku, które mają potencjał, które mają zaplecze, a nie powstały z, nie wiem, nagle grzyby po deszczu i on oferuje, uwaga, 2,70 za wagę w skrzyni. Widziałem ofertę. Płatność po 14 dniach, czyli nigdy. To od razu to musicie sobie wiedzieć. Jeżeli jest po 14 dniach, czyli nigdy. Albo płacisz przy kole, albo do bramy i się nie znamy, kolego, bo tak handlować nie można. No chyba że kogoś się zna. Chociaż te znane firmy też już widzę, przyciągają z płatnościami, ale płacą. Ale płacą. Jest to 3-4 miesiące, ale te pieniążki są. Ja nie chcę wirtualnych pieniędzy. Ja chcę prawdziwe pieniądze. Niech to będzie 2,30, 2,40, ale niech te pieniądze będą. 2,70 jest to cena nierealna na dzień dzisiejszy. Już zaczyna się. O, widzicie, kogo dotknąłem? I teraz będę musiał cię, koleżko, zjeść. Jeszcze się żeś w piachu wymazał. <clears throat> Także co do ceny, pewnie mnie się spytać, jaka będzie. Nie wiem, nie jestem kaznodziejem, nie jestem jakimś Jak ja to mówię, cudotwórcą. To tylko zależy od nas, jak będziemy podawać ten towar na rynek. Jeżeli we wrześniu wszyscy na hura ruszą, to cena 2 zł będzie nierealna. Jeżeli będziemy systematycznie podawać, systematycznie podawać, podawać, to ta cena się utrzyma. Także teraz wszystko od nas zależy, czy weźmiemy pieniążki. To samo tyczy się z przemysłem. Nie na hura, powolutku. Powolutku, żeby oni się nie mogli nasycić tym towarem, żeby nie mogli nakupić. No i wtedy może, znaczy nie może, na pewno ta cena się utrzyma. Ale jeżeli wszyscy ruszą z kopyta, no wiadomo, pieniążki są potrzebne, ja to rozumiem, ale jest gro ludzi, którzy jeszcze te pieniądze mają i nie muszą sprzedawać, więc trzeba zamknąć, przytrzymać. No tak wygląda Brookfield. Aż chce go się jeść, mówi, ugryź mnie. Skała. Mierzyłem to jabłko. To takie ma 11 kilo nawet. Od 9 do 11. To większe ma 8. Tu jest gala 7,2. Ja większej gali nie robię, bo i tak mi nikt za to nie zapłaci. Nie ma sensu. Twarda, aż zęby bolą. Także to dla młodych się nadaje. Proteza by została w jabłku. Dobra, pozdrawiam i do następnego.